Mm, właściwie jakby tu zacząć ten film? To będzie bardzo dziwny film <laughs> i w ogóle nie planowałam tego nagrywać, e, natomiast hmm, życie mnie zainspirowało do tego. Ja nagrywam to, e, który dzisiaj mamy, dwudziesty trzeci, dzisiaj jest Dzień Ojca. E, wybory są do dwudziestego ósmego. Ja się zarejestrowałam dwunastego czerwca. E, przesyłkę dostałam dzisiaj, znaczy no, moją kartę do głosowania, także to takie by the way. Myślę, że najpierw po prostu Wam pokażę e, mój, moją kartę do głosowania, którą dostałam dzisiaj. I nie, ja z nią nic nie zrobiłam, e, oprócz tego, że dotworzyłam ją, tak byśmy mogli powiedzieć, bo ona w połowie otwarta do mnie doszła. I tak, i wygląda tak. I, i w ogóle ta paczka przyszła, paczka, ten list przyszedł w takim, a, takim plastikowym czymś. Znaczy no w plastikowej takiej torebce. Yy, I zdjęcie Wam pokażę, bo zrobiłam tego zdjęcie od razu, także tu Wam teraz wyskoczy. I pierwsze co, a może ja sobie najpierw to wyciągnę i Wam w ogóle pokażę moje, albo może po kolei. Może po kolei, co my tu zrobiliśmy. I pierwsze co zauważyłam, to była kartka z PostNord, e, czyli z Poczty Szwedzkiej. I to jest ta kartka. I na tej kartce po prostu pisze, że moja przesyłka, mój list został e, zniszczony podczas transportu, czy tam właściwie, właściwie nie wiem, jakby to można powiedzieć po polsku, podczas jakby, znaczy właściwie nie tyle transportu, co jakby można to tak zrozumieć, że to się stało na przykład w trakcie sortowania, czy coś takiego, zresztą no, chyba tak to wygląda. No i że w ogóle oni przepraszają i tak dalej, podali mi, e, jest pieczątka z tego, gdzie to się stało i to stało się tu, w Göteborgu. No i że jakbym chciała, to mogę się skontaktować z e, obsługą klienta. Więc to była pierwsza rzecz. Ale teraz pokażę Wam w ogóle zawartość tej przesyłki i właściwie jak e, moje karty do głosowania wyglądają. Koperta do głosowania, no w sumie jest w całości. Ona jest taka dosyć... <laughs> No, no jest przynajmniej w całości, nie, ale jest dosyć pok- e, pokiereszowana. Ale jest, więc to jest karta do głosowania, znaczy koperta do, na kartę. Yy, oj, to jest ka- koperta, w którą powinnam wysłać, znaczy w którą powinnam wysłać mój, e, no, moją kartę do głosowania. To jest moje oświadczenie, zakryję PESEL, żeby nie było. No i też jest pokiereszowane. Tu coś gdzieś tam odpadło, ale, ale jest, w sensie jest w całości. No i teraz instrukcja.
Mm. To jest instrukcja. <laughs> No i wiecie, instrukcja, no jakby ja, ja wiem, jak głosować, więc ja tej instrukcji jako taką nie potrzebuję. Chcecie zobaczyć moją kartę do głosowania? Tak wygląda moja karta do głosowania. Eee, I zastanawiam się, czy ja tak naprawdę to mogę odesłać, czy to będzie wliczane, bo co prawda mam pieczątki, yy, i to jest to najważniejsze, no ale ta karta wygląda, jak ja bym po prostu dostała jakiegoś ataku szału e, w trakcie wybierania kandydata. E, I w ogóle to jest taki kawałek czegoś, ale no, ta, tak wygląda moja karta do głosowania. Ogólnie tak, ja już wspominałam o tym, że PostNord moim zdaniem to jest największe, największa pomyłka yy, Szwecji. To jest naprawdę jakiś, no, po prostu żenada, mówiąc wprost. Yy, I nigdy nie spotkałam się z czymś takim wcześniej i mimo, że słyszałam różne historie o Poczcie Polskiej i słyszałam, że ludzie strasznie narzekają, to wierzcie mi, że po prostu w porównaniu z tym, co tutaj się dostaje i to jeszcze za jakie pieniądze, to jest, to jest nic, to jest pikuś. Poczta Polska to, ja, ja wiem, że oni zgubili matury, że gdzieś jakieś matury leżały na, na ulicy, ja, ja wiem, ale wiecie co, no. I teraz tak, ja jeszcze nie wiem, jak moja sytuacja się potoczy, nie wiem, kiedy w ogóle ten film dodam, bo po pierwsze będę się najpierw kontaktować z ambasadą, bo ja tak jak mówię, ja nie wiem, czy ja to mogę w ogóle wysłać. To raz. Dwa, będę składać reklamację do PostNord oczywiście, bo jeśli z powodu tego, że oni <laughs> no, zmasakrowali mój, moją przesyłkę, mój list, nie będę w stanie oddać głosu, no to w tym momencie to już jest, nie jest fajna sytuacja i no, no. E, po trzecie, e, czy jest coś po trzecie? No po trzecie, wysyłka w ogóle tej paczki to też jest dla mnie jedna wielka niewiadoma, bo e, w tym momencie jestem zmuszona mm, wysłać paczkę e, przesyłką właściwie nie polecam co ekspresową, która kosztuje, uwaga, prawie dwieście koron, bo sto osiemdziesiąt osiem koron, e, żeby mieć pewność, że ta pacz-, że przesyłka dojdzie i mój głos przyjdzie na czas, bo no tak jak mówię, dzisiaj mamy wtorek, dwudziestego trzeciego czerwca, e, przesyłki muszą dojść do piątku i to jest niewykonalne w Szwecji. I tutaj też się zastanawiam, kto w ogóle wybiera obwody głosowania. Aha, bo właśnie ja też nie powiedziałam, dlaczego ja w ogóle głosuję korespondencyjnie. Ano dlatego, że nie tyle, co mieszkam za granicą i nie mam jakby możliwości w Polsce, to po prostu o tyle, że są obwody głos- do głosowania w Szwecji i są dwa. I wiecie co? I oba są w Sztokholmie. No cóż, mieszkam pięćset kilometrów od Sztokholmu i E, raczej się tam nie wybieram, żeby zagłosować. E, a tym bardziej, że jeśli dano możliwość głosowania korespondencyjnego, no to dlaczego nie? W sensie ja planowałam głosować, chciałam głosować e, i bardzo się cieszę, że jakby dostałam taką możliwość, natomiast y, no, w tym momencie za bardzo nie wiem, czy tą możliwość mam, czy jej nie mam. Ja chciałam po prostu pokazać e, i chyba też udowodnić części z Was, że no jednak ta poczta chyba się nie sprawuje jakoś super fajnie. Ja wiem, przypadki chodzą po ludziach, ja wiem, ale tu mówimy też o tym, że ta przesyłka jest ekstremalnie opóźniona, bo tak jak mówię, zarejestrowałam się w, jakby do grona osób y, głosujących korespondencyjnie dwunastego czerwca, to był piątek, więc domyślam się, że y, wysłano to w poniedziałek, czyli piętnastego czerwca. No dzisiaj mamy dwudziesty trzeci, czyli ponad tydzień e, to doszło, no jeszcze w takim stanie, także to jest w ogóle już brak słów. Także tak, to chyba tyle z mojej strony, jeśli chodzi y, o, o, o teraz. A, a co, co będzie później, to, to się okaże. A jeśli nic, to, to zostawiam Was z taką... O, z, ta, z taką... Ja właściwie nie wiem z czym. <laughs> Właściwie nie wiem z czym. Nie wiem, z czym Was zostawiam, bo <laughs> ja, ja też chyba nie wiem, z czym sama zostałam, także tak. O, fajnie było. Fajnie, fajnie było głosować. Okej, dzisiaj mamy dwudziestego szóstego czerwca, czyli piątek, czyli no, czyli trzy dni po, po moim dostaniu karty i teraz opowiem Wam, co się w przeciągu tych trzech dni, no właściwie dwóch powiedzmy, stało. E, I dwudziestego czwartego czerwca, tak, czyli to była środa, skontaktowałam się oczywiście z ambasadą Polski, e, no bo to była taka pierwsza rzecz, którą stwierdziłam, że chyba trzeba zrobić od razu. Ja nie wiedziałam, czy, czy ja mogę tak naprawdę liczyć na to, że karta zostanie zaliczona. Nie chciałam czegoś wysyłać i płacić, nie mając pewności, że, że coś, no, że to w ogóle zostanie zaakceptowane. Także to było pierwsze, co zrobiłam. I po zobaczeniu zdjęcia dostałam maila o tym, że prawdopodobnie karta nie zostanie zaakceptowana, ale to wszystko zależy od y, komisji wyborczej i od ich decyzji. Um, I także dla mnie to był taki sygnał na zasadzie, no raczej nie, może w jakimś tam wyjątkowym wypadku, ale raczej nie. No tak, tak to po prostu w skrócie napis- no, napisano.
I w środę też złożyłam skargę na pocztę. E, po prostu wysłałam reklamację e, i, i tutaj oczywiście odpowiedzi jeszcze nie mam. E, także co do tego to do Was wrócę, bo jestem bardzo ciekawa, e, jak oni podejdą do tej sprawy i, i co zrobią, jakie kroki podejmą w tej sprawie. I w środę też napisałam do Państwowej Komisji Wyborczej, z tego względu, że skoro ja tej karty nie mogę tak, no właściwie nie mogę jej wysłać, nie mam pewności, to co ja z tą kartą mam zrobić? Dziwne rzeczy znalazłam w internecie. No i wiecie, ja problemów mieć nie chciałam. Chciałam mieć czarno na białym, że mam na przykład ją i tak odesłać, czy mam sobie ją zatrzymać i oprawić w ramkę. No nie wiem, tak czy siak napisałam po prostu tak dla świętego spokoju. Przede wszystkim zapytałam, czy jednak to, czy ta karta może być zaakceptowana, czy nie. Tak stwierdziłam, że no oni chyba powinni, oni o tym decydują tak na dobrą sprawę, znaczy tak mi się wydawało. I zapytałam też właśnie, tak jak mówię, o tą kartę, co ja mam z nią zrobić w przypadku niezaakceptowania jej. Bo, no bo wtedy jednak jej wysyłanie z, jakby z głosem było bez sensu, e, a, a też nie chciałam płacić, wiecie, jakoś, żeby, żeby ta przesyłka doszła super szybko, no bo, no bo to było bez sensu. No i w czwartek z samego rana przede wszystkim dostałam e, maila z ambasady ponownie, tym razem jednak z wiadomością, że karta zostanie zaliczona, zostanie zaakceptowana, bo jakby przedyskutowali to z komisją wyborczą i, i poproszono mnie po prostu o jak najszybsze wysłanie tej, tej przesyłki, a przypominam, że był czwartek. Um, no i tu się trochę, znaczy nie, po, nie powiem, że się pomieszało, ale no sytuacja była taka, yy, wiecie, szanse na to, że oni to dostaną w piątek były zerowe, jeśli bym to wysłała zwykłą, e, zwykłą przesyłką. Nawet jakbym to wysłała w środę, to i tak by były zerowe. E, także ja jakby od początku wiedziałam, że tą przesyłkę, ten list będę musiała wysłać przesyłką ekspresową. Też może powiem, ile taka przesyłeczka ekspresowa kosztuje. E, dwieście koron, dokładnie sto dziewięćdziesiąt dziewięć koron. E, I wysłana została wczoraj o dwunastej, po dwunasta trzydzieści, coś takiego. E, I przyszła i była dostarczona, powiedziałam, przed ósmą e, już do ambasady. E, także bo miałam też, mogłam śledzić tą przesyłkę, co było dla mnie bardzo ważne. Dostałam też oczywiście odpowiedź od Państwowej Komisji Wyborczej, e, w która no, powiedziano mi wprost, że wszystko, jakby wszystko jest w rękach Komisji Wyborczej, która e, będzie te głosy liczyć. Natomiast na przyszłość może ktoś będzie sam zainteresowany, znaczy może ktoś miał podobną sytuację, a właśnie ma w tym momencie i ogląda ten film. Napisano mi, że jeśli, że chodzi o zniszczenia takie, które absolutnie nie dopuszczają e, zaliczenia, to jest przerwanie kartki na pół lub więcej części. Też musi być widoczne, zgaduję, że pieczątki, bo chodzi o to, żeby karta, jakby było wiadomo, że karta jest autentyczna. W moim przypadku nie było żadnego przerwania e, i obie pieczątki się zachowały, także e, No, de facto powinna zostać zaliczona i taką też informację dostałam wcześniej. I chyba, i chyba w sumie tyle, jeśli chodzi o nowości. Bo karta poszła, e, ja zagłosowałam, zapłaciłam dwieście koron za to, żeby to wysłać, natomiast tak jak mówię, będę się e, wykłócać z pocztą e, i mam nadzieję, że to poczta za to zapłaci. Jednak mimo wszystko dało się zagłosować. Myślałam, że, myślałam, że nie, a właściwie miałam takie bardzo mieszane uczucia. Myślałam, że właśnie może tak, z powodu pieczątek, ale z drugiej strony jest zniszczona, więc też nie chciałam, żeby wyszło, że to ja to zniszczyłam. E, tak czy siak, e, tak.